Teraz w faktach nielegalny handel organami. Policjanci zatrzymali 19-latka z powiatu milickiego, który w internecie oferował sprzedaż nerki. Zarzuty już usłyszał i nie jest pierwszym Dolnoślązakiem oskarżonym o próbę sprzedaży narządów. Anna Piskorowska.
Przez internet można kupić niemal wszystko, nawet ludzkie organy. Ogłaszają się najczęściej ludzie młodzi.
Grupa krwi 0RH+. Jestem osobą raczej bez nałogów.
Chciałam po prostu sprzedać po prostu nerkę, bo potrzebuję pieniądze.
A jaka cena za nerkę? 30 tysięcy?
30. Mogłabym.
No ja mam praktycznie nóż na gardle, no bo mi potrzebna jest kasa i no i...
Czyli musi pan sprzedać tą nerkę. Czyli ile? Jaka kwota?
No tak 60 tysięcy.
Na nerkę na Dolnym Śląsku czeka się blisko rok. W sieci jej średnia cena to 20 tysięcy złotych. Szpik można kupić za 30 tysięcy. Nielegalne w Polsce zabiegi wykonywane są za granicą. Zdaniem lekarzy w naszym kraju byłoby to niewykonalne, nawet w prywatnych gabinetach.
Takie przestępcze przeszczepianie, o którym my mówimy, jest praktycznie w polskich warunkach niemożliwe, co wynika z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że w tym muszą być zaangażowane duże zespoły ludzkie, laboratoria. Druga rzecz, że jeżeli chodzi o medycynę, to jest najbardziej kontrolowana działka medycyny.
Pan Wiesław czekał na nerkę 7 lat. Choć sprzedawaniu narządów jest przeciwny, to jak mówi, gdyby od takiej decyzji zależało jego życie, nie wahałby się.
Tonące to mówią, iż brzytwy się chyta, że tak powiem. No to chyba bym ją kupił, no ale mówię chyba, chyba, chyba na pewno. No.
W Polsce już samo umieszczenie ogłoszenia jest karalne. Policyjna obława trwa. Na Dolnym Śląsku zatrzymano młodego mężczyznę oferującego na sprzedaż swoje organy. Teraz grozi mu rok więzienia.
Ustalony i zatrzymany został 19-letni mieszkaniec powiatu milickiego. Jak się okazało, mężczyzna właśnie wrzucił do sieci internetowej ogłoszenie, że chce sprzedać nerkę za 40 tysięcy złotych. Będzie w tej chwili za swój czyn odpowiadać przed sądem.
Gdyby doszło do transakcji, mężczyzna w więzieniu spędziłby nawet 3 lata. W Polsce swoje organy może przekazać choremu tylko osoba spokrewniona genetycznie lub emocjonalnie, czyli na przykład małżonek. W tym ostatnim przypadku decyduje jednak sąd. Fakty, Anna Piskorowska.